It's silent now, we don't say a word. We're just looking at each other. Tears in our eyes from the words we said. Yeah, it kinda broke my heart. Loving you is not so goddamn easy as you think. I'm trying my best to hold on, but I feel myself giving. You know that we shouldn't keep it up like this. We hurt each other's feelings on and on. I don't wanna change who you are.
Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam was serdecznie w kolejnym vlogu. Słuchajcie, ja nie nagrywałem dla was nic od jakiegoś tygodnia. Już wam właśnie mówię, sprzątam, już mi zostało dzisiaj tylko posprzątać tutaj, wyrzucić obornik i królikom zanieść siano. Wszystko już mam ogarnięte. Wy pewnie raczej tego nie zauważyliście, że dla was nie nagrywałem nic. To dlatego, że no ja miałem dużo więcej materiałów wcześniej nagranych. Tak się starałem, żebyście w miarę regularnie te filmy i tak dostawali te vlogi. A dlaczego nie nagrywałem? To dlatego, że słuchajcie, ostatnio złapały mnie plecy. I to tak mnie złapały, że 3 dni miałem dosłownie wyjęte z życia. Ja i nie tylko ja. Dlatego, że no wiadomo, ja się mierzyłem z ogromnym bólem tych pleców i nie byłem w stanie, no wiecie jak to jest, jak tak złapie kręgosłup, a no samo się i tak i tak nie zrobi, więc i ja, i Daniel mieliśmy przerąbane. Bo Daniel przed pracą, wiecie, pomagał mi wszystko co cięższe zrobić, no to najgorsze to wiecie, dźwiganie wiader, jak już cię złapią plecy, no bo nie zrobisz. Ja miałem taki ból i gdzieś pod łopatką takie coś mi weszło, taki straszny ból, że nie byłem w stanie, wiecie, jak ani ruszyć ręką, ani się jakoś tak przekrzywić, ani się zgiąć, więc czy dźwiganie wiader z wodą, czy też siano, jak wiecie, my ładujemy do tej kastry i tą kastrę potem trzeba przerzucić do paśnika, no to to było dla mnie takie najgorsze i w tym mi Daniel pomagał rano, więc dużo wcześniej musieliśmy wstawać, żeby, wiecie, Daniel mi pomógł tutaj ogarnąć, bo to dużo dłużej schodziło. No i ciężkie to było te kilka dni. Teraz wam powiem, że już tak od 2 dni jest dobrze, już sam sobie jestem w stanie tutaj wszystko ogarnąć. Ten ból już taki najgorszy minął, na szczęście. Wracam do żywych i mówię, odezwę się do was, nagram coś, bo też troszkę się zmieniło. Wczoraj w ogóle była taka zmiana i kilka z naszych kaczorków i jedna kaczuszka trafiły do nowego domu, ale to za chwilę, teraz się biorę za wyrzucanie tego i za moment się widzimy.
Things you say is always one step too far, but I know that I've played my part. I'm hurting you as well. I guess that we should say we're sorry. Say we're sorry. Say we're sorry. I guess that we should say
Muszę tutaj dziewczyny już od rana na pastwisku, <laughs> ja nie mogę dotknąć taśmy, mumcia. Od rana na pastwisku sobie stoją, bo jest dzisiaj w ogóle piękny dzień, zobaczcie, jak pięknie świeci słońce. W ogóle bezchmurne niebo, chociaż to pogoda ostatnio to w ogóle jest, powiem wam, niezły roller coaster taki, dlatego że wczoraj też rano je wypuściłem, było pięknie słonecznie i poszedłem montować dla was vloga i podczas tego montowania vloga, słuchajcie, w ciągu godziny zrobiła się taka zawierucha i taka ulewa, czego ja nawet nie zauważyłem, bo wiecie, jak się siedzi przed komputerem, no to nie zwracasz uwagi, co się dzieje za oknem. I ja skończyłem tego vloga i patrzę, a okazuje się, że w ogóle leje deszcz, dziewczyny zmokły, całe mokre. Wiśnia to była w ogóle czarna, z rudej się zrobiła czarna, wiecie, tak była mokra. Także no nieciekawie. I tak potem po południu też. Piękne wyszło słońce, za chwilę jakaś zawierucha znowu, w ogóle straszny wiatr ostatnio mamy cały czas. Słoneczko, za chwilę znowu deszcz, takie w ogóle dziwne kolory nieba niesamowite. Roller coaster, tak jak mówię, pogodowy ostatnio u nas. I przyjaciel tutaj sobie chodzi. <laughs> Niepewny na podwórku, nawet do mnie nie podchodzi, bo nie wie, czy zaraz psy nie wyjdą. I bardzo dobrze, że tak ma, bo wiecie. I zobaczcie, jak się pięknie wszystko zagoiło. Po tej rance nie ma w ogóle... Nie ma już śladu właściwie. No piękny kot, zobaczcie, jaki brzucho ma piękne. No, zmiana niesamowita nastąpiła.
Show me life, show me love. Make a change, time is up. We can wait for better days, but the days won't come. Show me life, show me love. Show me life, show me love. Make a change, time is up. We can wait for better days, but the days won't come. Show me life, show me love. This is all we got. Show me life, show me love. This is all we got. Show me, show me love. This is all we got. Show me, show me love.
This is all we
A jeszcze wam powiem najciekawsze. Zaraz. Że słuchajcie, nasza Bubu dostała jeszcze rui podczas tego wszystkiego, podczas gdy ja te plecy mnie złapały, to Bubu rui, co ja gadam, <laughs> biegunki dostała, nie rui. I wiecie, jak to jest, jak ja przesadziłem, ja wiem dlaczego, po prostu przesadziłem z paszą treściwą troszeczkę, wydawało mi się, że jest troszkę chuda i tak wiecie, chciałem dobrze i dołożyłem im treściwego i okazało się, że to jej tylko zaszkodziło i dostała trochę biegunki. No i wiecie, jak to jest, jak krowa dostanie biegunki w boksie, to trzeba, to wszystko jest cały czas przemoczone i trzeba jeszcze bardziej. Co chwila tak naprawdę należałoby, żeby one nie były brudne, to wiecie, chodzić i wyrzucać obornik od nich, podmieniać, podścielać cały czas. No i wiecie, jak to było w tej sytuacji właśnie, że Ja z tymi bolącymi plecami w ciągu dnia, jak Daniel był, wiecie, w swojej pracy. No i było ciężko, ale trzeba było iść, bo po prostu jakbym tego nie robił, to ona by chyba była cała brązowa. Zawsze nieszczęścia chodzą parami, muszę wam powiedzieć. Więcej nie wyrzucam, bo już jest sucho, kupy pozbierane, wszystko mokre pozbierane. Oszczędność słomy, słuchajcie, bo przeliczyłem się trochę z tą słomą i tak jak ten pan nam przywiózł tyle tych belek, to sobie pomyślałem, to nam wystarczy spokojnie. I się okazało, że zostało nam, właściwie to już nawet nie wiem teraz, zostało nam 5 belek. 5 belek słomy, także jeszcze słomę będziemy musieli całkiem niedługo dokupować, a ja myślałem, że wystarczy na całą zimę. Ale to tak nie jest. <laughs> Dobra, apartamenty gotowe dla dziewczyn na popołudnie. Powiem wam, że nie zostawiam teraz <laughs> ostatnio już tak, żeby nie było pościelone, od razu ścielę po wrzucaniu, dlatego że potem wypuszczam psy i nasz juniorek kochany zawsze sobie coś musi wymyślić, jak nie kąpanie w wannie, no to przychodzi tutaj i jeszcze dziad jeden namawia chyba piękną, bo piękna razem z nim przyłażą tutaj, wiecie, jak jest wyrzucone i no schnie sobie to, więc to jest jeszcze trochę mokre i śmierdzi, wiadomo, to pod spodem. No to przyłazi tu junior, słuchajcie, z piękną i się tutaj bawią w najlepsze. Nie wiem, czego oni tutaj szukają, możecie sobie wyobrazić, jak potem pachną po tym. Także teraz już ścielę, bo przynajmniej wiecie, nie wrąbią się w ten mokry beton i nie śmierdzą im te łapy potem. Tutaj się kaczuchy napatoczyły. Muszę wam powiedzieć, że zostało nam w ogóle 5 kaczorków tych staropolskich. Pan chciał bez tych czubków wczoraj te kaczorki i złapaliśmy mu, no wiecie, on powiedział, że w ogóle taki fajny pan, w ogóle nie zależało mu, nie wymyślał nic za bardzo. No wiecie, miał do tego prawo, jak przyjechał kupić kaczorki, no to myślałem, że wiecie, będzie sobie patrzył, które chce, a on tam po prostu, wiecie, to co tam nam wpadnie w ręce, tylko powiedział, że wolałby jednak te kaczorki bez tych czubków. Mnie zdziwiło, bo myślałem, że właśnie będzie chciał nam zabrać wszystkie z tymi czubkami te kaczorki. Natomiast powiedział, że właśnie woli bez czubków, więc poszły do niego dwa w umaszczeniu dzikim kaczorki bez czubków i właśnie taki jak teraz tego widzicie jednego, tylko że troszkę z mniejszym czubkiem, bo no też nam tak wpadł trochę w ręce i pan powiedział, że okej, że może być. A kaczuszka pojechała beżowa. Od razu zaznaczyłem, że na pewno nie jest na sprzedaż ta czubatka nasza kochana, niewidoma. I że, o, taka podobna do tej, co teraz idzie, no może jaśniejsza, bo to beżowa. Na pewno nie chciałem sprzedać właśnie tej czekoladowej z tym białym, bo taka śliczna, rzadkie umaszczenie mi się wydaje. No i na pewno nie chciałem sprzedać takich z najładniejszymi czubkami, bo jednak chciałbym to kontynuować, tą linię z tymi czubkami w przyszłych sezonach. Także do nowego domu pojechała bez czubka, kaczuszka taka beżowa. A takich mamy jeszcze dwie takie zostały. O, taka tutaj zaraz wam pokażę. Bardzo podobna do tej kaczuszka pojechała. Tylko że ta ma troszeczkę czubek, a tamta nie miała. No i muszę wam powiedzieć, że niby tylko 3 kaczorki i kaczuszka pojechała, a tak rano jeszcze w ogóle dzisiaj z Danielem się śmieliśmy rano, jak wyszliśmy z domu, że jakoś mało tych kaczek się zrobiło, że niby tylko 4 sztuki, a taka zauważalna jest to różnica. No ale ja się cieszę, że tych kaczorków już jest mniej, bo wiecie, one już wkraczają w taki wiek, że No już depczą, wiadomo, po tych kaczkach i już było takie, trochę powiem wam, męczyły te kaczki i nawzajem one się przeganiały ze sobą. Takie już trochę agresywne się zaczynały wobec siebie robić, na niektóre kaczorki się uwzięły i wiecie, cały czas je odganiały od wszystkiego, ale jeden został ten piękny, zobaczcie, z tym zielonym takim na głowie, zależy jak wiecie, pada światło. No i takie właśnie też dwa pojechały wczoraj kaczorki. Na tym niebieskim mi bardzo zależało, żeby został. O, zobaczcie, jak depcze już kaczkę. Na tym niebieskim mi bardzo zależało, żeby on został, bo jest taki wyjątkowy i chyba tylko jednego właśnie takiego mamy, tego kaczora. No i na szczęście został, pan nie chciał go. Wolał te w umaszczeniu dzikim nawet właśnie. Piękny jestem. Piękny jesteś, kolego. Teraz pięknie widać te jego kolory. Mówię, zależy jak światło. Zobaczcie, cudo normalnie. Super, że on został też. Chociaż tamte były chyba też takie, miały właśnie ten szmaragdowy połysk. I te 5 kaczorków, ja myślę, które zostało, to już u nas zostaną, już nie będziemy im szukać żadnego domu. Ja myślę, że na tę ilość kaczek to będzie już okej, te 5 kaczorków, że nie powinno być już żadnego problemu. No a żeby też jakieś, wiecie, fajne zalężenie było jednak do lęgów potem, to no to też nie mogę zostawić sobie jednego czy dwóch kaczorków tylko. Natomiast co mnie zdziwiło, to fakt, że ja wystawiłem kaczorki i te właśnie staropolskie i biegusy w jednym ogłoszeniu. I na kilka zapytań o te kaczorki staropolskie, to nikt nie zapytał jeszcze o kaczorki biegusa. Ja w ogóle myślałem, że będzie właśnie wprost przeciwnie, że wszyscy będą chcieli raczej te kaczorki biegusa i to tak mnie zdziwiło, że jednak nie. Wiecie, ja cały czas mam takie, miałem takie doświadczenie, że jak szukałem czy kaczorków, czy kaczuszek biegusów, to to był strasznie duży problem, a tu się okazuje, że w tej naszej okolicy, gdzie teraz mieszkamy, to jakoś tak chyba biegusy nie zrobiły furory, muszę wam powiedzieć. Tutaj też już mnie czeka znowu sprzątanie, bo zobaczcie, są kubki, ale jeszcze nie dzisiaj. Jutro mamy sobotę, to może jutro im posprzątam klatki, chociaż część. A dzisiaj będziemy jeszcze po południu chyba z Danielem w ogóle kończyć te klatki, robić te pozostałe, bo Daniel jak się wyrobi, to ma dzisiaj zjechać, w ogóle ma dzisiaj skończyć szybciej i ma zajechać po deski jeszcze, bo oczywiście nam zabrakło, mówiliśmy wam. Te maluchy chyba troszkę rozdzielimy, bo no rzeczywiście mają troszeczkę tutaj za mało miejsca. Widzicie, takie duże jeszcze karmidło <laughs> trzeba im dawać, to ale wy już wyjadłyście, znowu łuski zostały. A godzinę temu dostały śniadanie. I właśnie mówię, może rozdzielimy troszkę te króliki. Macie sianeczko, teraz jedzcie. Jak ziarenko zjadłyście. Jeszcze zaraz buraka im przyniosę. No tak. O, sianko pyszne. Ale mnie cieszy ten widok, jak zajadają sianko królinie. No fajnie się chowają te króliczki, nie ma żadnego problemu z nimi, nie ma żadnych biegunek. Wszystko ładnie zjadają, sianko zjadają, rosną, bo zobaczcie, jakie one już duże, naprawdę urosły mocno już. A ile one są czasu u nas? Drugi tydzień? Także mi się wydaje, że naprawdę fajne <laughs> tempo mają tego wzrostu. Zdrowiutkie, tfu tfu, odpukać w niemalowane, że to najważniejsze.
A na tego kolegę to ja się nie mogę napatrzeć, jaki on jest piękny. Jesteś tak piękny, tak masz piękny ten kolorek. <laughs> Uwielbiam taki kolor królików, taki jak szynszyle taki kolor mają. Śliczny. I rośnij nam duży i bądź reproduktorem pięknym potem. Tu siostrzyczki, które wyrzuciły sobie całe jedzonko. Widzę, pokażcie tu dziewczyny. No niestety jestem gapą i zapomniałem zamówić dalej tych, wiecie, karmidełek takich, tych korytek, które można przykręcić do ścianki. Już wtedy nie będzie takich sytuacji, że one sobie coś rozwalają, wywalają z pojemniczków. No ale za gapiostwo trzeba niestety płacić i muszę im nasypać jeszcze raz. Ale też fajnie rosną dziewczynki, czarnulki. Jedzcie sianko. Trzymaj sianko. Zobaczcie u tej samiczki, ja już wczoraj zauważyłem, takie gniazdko jakby sobie robiła. I teraz ja się zastanawiam, czy ona czasami nie ma ciąży urojonej. Bo, no nie wiem, sierści tutaj nie widzę, żeby sobie rwała, żeby tutaj wkładała, ale no to miejsce tutaj tak wygląda, jakby ona sobie robiła tutaj gniazdo. No a to jest zdecydowanie za szybko po kryciu, więc jeżeli robi gniazdo, to znaczy się, że jest w ciąży urojonej, że ma ciążę urojoną. Nie wiem, chyba muszę ją dać przetestować, zrobić próbę, dać ją do tego samca tutaj piętro niżej i zobaczyć, co się będzie działo, czy ona będzie chciała, żeby on ją pokrył, czy tylko mi się wydaje może, że to jest gniazdo, że to tak tylko wygląda. Też w każdym razie wyrzuciłaś jedzonko, dziewczyno. A zobaczcie, jak ona się trochę spasła, może ona trochę za dużo dostaje jeść, bo taki to podgardle ma duże. Co tam jeszcze zaglądasz? Już zjadłeś swoje śniadanie, grubasku. Tu masz sianko. Sianko teraz zostało. Kilka dni po tym, jak ja wam tam wtedy... Ja nie wiem, czy ja może wam już nawet mówiłem, że już zaczęła jeść, tylko przez tą przerwę już teraz właśnie nie pamiętam. W każdym razie zaczęła zjadać owies, bo codziennie jest ładnie wyjedzony i sianko tak samo zjada. Także może po prostu miała jakiś taki kilka gorszych dni, że tego owsa nie chciała jeść, a tak to jest z nią wszystko w porządku. Powiem wam, że chyba tylko u tych nowozelandzkich czerwonych królików zauważyłem takie coś, że wymagają takiego, znaczy wymagają, że dobrze jest im pomóc przy właśnie takiej zmianie futra, bo tak dziwnie one linieją. W przypadku innych królików właśnie takiego problemu nie zauważyłem, tam sobie same radzą. Troszeczkę tej sierści zawsze wypada, co można zauważyć na tych kratkach na siatce, a u nowozelandzkich to właśnie fajnie jest pomóc, bo tak nie chce ta sierść do końca zawsze im wychodzić i fajnie jest im je trochę przeczesać, to wtedy łatwiej tą sierść sobie wymieniają, to futerko.